Powinno się naprawdę zakazać jedzenia w Sejmie. Ja wspominam z rozrzewnieniem czasy, kiedy na sali sejmowej to Pawłowicz zjadła se kanapkę tam widelcem. Wielkie mecyje były. Teraz dopiero są jaja, odkąd koalicja jest, to się dopiero tam oddala. Jest koalicja i ona wszystko je teraz na sali sejmowej. Po pierwsze, własny ogon tam zjadają, ale to jest nic. Wczoraj poseł, też z koalicji, zjadł kozę. Nie jakąś dużą, wielką kozę, ale i tak własną taką z nosa. No ludzie, dajcie spokój, chłop zjadł kozę. Nie zjadł Kaczyńskiemu obiadu, zjadł sobie własną kozę, dajcie spokój. Poza tym jeszcze jedna rzecz, zwróćcie uwagę, że on tutaj w ogóle są trzy kozy, nie? I tu jest pierwsza koza i on tą kozę pierwszą, owszem, popatrzył i zjadł. Dobra, ale jest jeszcze druga koza, widzicie? I druga koza już poszła pod siedzenie, czy gdzieś tam przyklejona została pod spodem. I jest trzecia koza jeszcze i trzecia koza normalnie tu widzimy jest wymacana i wyrzucona. Ta prawica już nie wie, czego się ma czepiać. No facet se kozę zjadł. Kiedyś się czepiali, że uchodźcy podobno współżyli z kozami. To źle. Teraz siedzi se Polak prawdziwy w ławce, je kozę też źle. Ludzie, zdecydujcie się, co z kozą można zrobić. Zjeść nie można, do krzesła przykleić nie można, wyrzucić nie można. Jak żyć w tym kraju? Hasło było mój brzuch, moja sprawa, a teraz jest hasło mój nos, moja koza.